Moi drodzy, usuwam kanał. Tak, nie jest to żaden fake, blef, po prostu usuwam kanał. I tak, no, udało się tu osiągnąć bardzo, bardzo, bardzo dużo sukcesów. 50 subów, 100 subów. Obecnie mamy ich 106, ale jest to ostatni film na tym kanale. Tych filmów było, uwaga, już wam mówię, 246. Ten będzie 247. I ostatni film na tym kanale. Podjąłem taką decyzję, no koniec. Ostateczny koniec tego kanału. Ale jeszcze wam chcę przekazać jedną informację, więc nie wychodźcie z tego filmu. To był prank na Prima Aprilis! Oczywiście ten kanał zostaje. Taki szybciutki prank. Ten film nawet wydaje mi się, że nie będzie mieć nawet minuty. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, lecimy dalej oczywiście. To był oczywiście prank, do zobaczenia na razie w następnym odcinku już za 2 dni. Siema!